Cześć, ja nazywam się Daniel i bardzo serdecznie Was witam w kolejnym odcinku Magii Futbolu. Jak zawsze jest ze mną mój sympatyczny asystent Howard, a po mojej prawej ręce znajduje się to, co zapowiadałem w ostatnim odcinku. Pierwsza maskotka z Mistrzostw Świata 1966 roku, Lew Willie. A teraz przybliżę Wam historię jej powstania, jej przeolbrzymiego wpływu na przyszłość futbolu, w szczególności Mistrzostw Świata i Mistrzostw Europy oraz tego, w jaki sposób znalazła się w mojej kolekcji. Anglicy uznający swój kraj za kolebkę futbolu podeszli do organizacji mistrzostw w sposób bardzo poważny i z wielkimi ambicjami. Chcieli, aby ich mistrzostwa zostały zapamiętane na lata. Dlatego tak bardzo zależało im na tym, aby fani futbolu, którzy pojawią się na ich imprezie, wrócili do swoich domów z czymś więcej niż tylko z piłkarskimi wspomnieniami. Przedstawiciele Angielskiej Federacji Piłkarskiej wpadają na pomysł, aby nawiązać współpracę z agencją reklamową. I wybór pada na agencję reklamową Walter Tuckwell and Associates. Dochodzi do spotkania właściciela agencji Waltera Tuckwella z freelancerem Regiem Hoyem. Zgodnie z angielskim zwyczajem panowie prawdopodobnie spotykają się w jednej z londyńskich kawiarni, gdzie przy filiżance herbaty ustalają szczegóły wzajemnej współpracy. I dochodzi do czegoś niesamowitego. Reg Hoy, wieloletni ilustrator z niebywałym doświadczeniem, w ciągu 4 minut i 59 sekund kreśli projekt Lwa Williego, który potem okazuje się wielkim sukcesem. Zapoznając się z projektem maskotki Lwa Williego, sekretarz Federacji Angielskiej Sir Denis Fallows widzi w tym przeolbrzymi sukces. Ich mistrzostwa, tak jak wspomniałem wcześniej, pierwszy raz zostaną okraszone czymś wyjątkowym dla kibiców, pamiątką w formie maskotki. Federacja Angielska liczy również na przeolbrzymi sukces finansowy. Na początku 1966 roku Sunday Times informuje, że przygotowano już produktów z wizerunkiem Lwa Williego i z logotypem mistrzostw, które mają przynieść producentom 4 miliony funtów zysku, a z samych tantiem Federacja Angielska miała zyskać 200 tysięcy funtów. Willie zostaje ubrany przez Rega Hoya w tradycyjną piłkarską koszulkę, gdzie na przodzie widnieje flaga Wielkiej Brytanii, Union Jack. Maskotka ma około 50 cm wysokości i od stóp po samą głowę wewnątrz wypchana jest trocinami.
Wyobraźcie sobie, że w przyszłym roku Willy, oryginalny Willy, będzie obchodził 60. urodziny. Jak wiecie, Mistrzostwa Świata rozgrywane są co 4 lata. Dlatego też Willy ma już 14 braci, o których będę wspominał w kolejnych odcinkach. Na początku mistrzostw sam Willy, jak i pozostałe produkty obarczone logotypem Mistrzostw Świata nie są w zainteresowaniu kibiców i nie przynoszą takich dochodów, o jakich marzył Dennis Fallows. Wraz z upływającym czasem i pokonywaniem kolejnych reprezentacji przez drużynę angielską zainteresowanie zakupem pamiątek niesamowicie wzrasta. Każdy Anglik chciał mieć nad kominkiem Lwa Williego. I wyobraźcie sobie, że w pewnym momencie zaczęło go brakować w przystadionowych sklepikach. I tak skromny okularnik z Marlow stał się pierwszym celebrytą, z którym każdy Anglik chciał sobie zrobić na ulicy zdjęcie. Wraz z sukcesem swojego projektu Reg Hoy stał się bardzo rozchwytywanym ilustratorem. Spod jego ręki wyszło logo niedźwiedzia polarnego dla londyńskiego zoo oraz postać najbardziej znanego diabełka na świecie, czerwonego diabełka Freda the Reda dla Manchesteru United. Sympatyczny, lecz troszkę smutny Lew Willy przynosi szczęście reprezentacji Anglii, która po jednym z najbardziej dramatycznych finałów mistrzostw zdobywa złoty medal, pokonując w finale reprezentację RFN 4-2. Niestety władze UEFA, zrzeszające Europejskie Federacje Piłkarskie w swojej organizacji, nie podchwyciły sukcesu Lwa Williego. Przez kolejnych 14 lat nie reagują na sukces Lwa Williego jako czegoś nowego dla kibiców, symbolu kolejnych mistrzostw Europy. Dopiero Włosi w 1980 roku podczas organizacji Mistrzostw Europy na swojej ziemi wpadają na pomysł, aby Pinokio, symbol, który jest kojarzony z ich krajem, stał się pierwszą maskotką Mistrzostw Europy. Ale temat Pinokia to temat na odrębną historię, bo zdobycie tej maskotki było niezmiernie trudne. A teraz z wielką przyjemnością opowiem Wam, jak ta prawie 60-letnia maskotka trafiła w moje ręce. W 2006 roku postanowiłem, że nie będę ograniczał się tylko i wyłącznie do zakupu pamiątek piłkarskich na dostępnych w Polsce portalach aukcyjnych. Postanowiłem, że wyruszę w świat. Czymś naturalnym było, aby w pierwszej kolejności pojechać do kraju, którego mieszkańcy uważają swój kraj za kolebkę futbolu. Wyruszyłem wówczas do Londynu z wielkimi nadziejami, że nabędę tam kolejne eksponaty, które poszerzą moją kolekcję. I tak trafiłem do dzielnicy Notting Hill na tak zwany Sunday Market, czyli przysłowiowy targ staroci. Po wielu godzinach spędzonych na grzebaniu to tu, to tam, w poszukiwaniu jakichś perełek piłkarskich wróciłem do kraju Jak dobrze pamiętam, z jednym proporczykiem Tottenhamu Hotspur i z jedną starą skórzaną piłką z lat 30. Natomiast dostrzegłem w Sunday Marketach niebywały potencjał i postanowiłem, że w najbliższe wakacje wrócę tam samochodem osobowym, aby mieć większą przestrzeń do przewiezienia ewentualnie większych rozmiarów eksponatów. Wróciłem do Anglii w jeden z weekendów sierpniowych i pamiętam, że przechadzając się pomiędzy kolejnymi osobami, które sprzedawały niepotrzebne rzeczy z własnych domów, dostrzegłem starszego pana, który otaczał się różnego rodzaju pamiątkami związanymi z, nie wiem, czy to armią niemiecką, czy angielską, natomiast miał mnóstwo rzeczy z tak zwanej grupy militariów. Podeszłem do niego i zapytałem, czy nie dysponuje jakimiś pamiątkami związanymi z futbolem. I tak nawiązała się rozmowa o Mistrzostwach Świata w 1966 roku, o tym, że był wieloletnim żołnierzem armii angielskiej, ale że ma w domu coś bardzo wyjątkowego. Starą maskotkę z pamiętnych Mistrzostw Świata w 1966 roku, Lwa Williego, która kompletnie jest mu niepotrzebna. Po kilkunastominutowej sympatycznej rozmowie połączonej z przeglądaniem arsenału Johna, bo tak miał na imię ten starszy pan, gdzie kompletnie mnie to nie interesowało, ale musiałem wyrazić zachwyt nad jego pasją, jego konikiem, którym żył przez całe swoje życie, tak jak ja żyję futbolem. Udało mi się go przekonać do tego, abyśmy się spotkali następnego dnia o poranku w jego mieszkaniu i abym mógł się naocznie zapoznać z pierwszą maskotką z Mistrzostw Świata, Willim. Następnego dnia z samego rana pełen entuzjazmu udałem się do jednego z polskich sklepów spożywczych w Londynie, których jest naprawdę bardzo dużo. Zakupiłem, jak dobrze pamiętam, kilka czekolad, jakieś ciastka i udałem się pod adres wskazany przez Johna. I John rzeczywiście na mnie czekał. Zastała mnie typowa angielska gościnność, filiżanka dobrej angielskiej herbaty połączona z polskimi ciastkami. No i wiecie, jak to męskie rozmowy. O wojnie, o futbolu, trochę o Polakach, Anglikach. John naprawdę był bardzo sympatycznym, wyjątkowym starszym panem. No dobrze, ale przejdźmy do konkretów. Co z tym Willim? Wyobraźcie sobie, że tak sympatycznie nam się z Johnem rozmawiało, że na plan dalszy zupełnie zszedł powód mojego przybycia do mieszkania Johna. I dopiero po kilkunastu minutach wyjął z szafy zakurzonego, sympatycznego Williego I chciał mi go po prostu za darmo dać. Absolutnie się na to nie mogłem zgodzić. Sprawą honorową było dla mnie odwdzięczenie się Johnemu za tą prześliczną pierwszą maskotkę z Mistrzostw Świata i uznałem, że sprawię sympatycznemu staruszkowi niespodziankę i pojawiając się po raz kolejny w Londynie przywiozę jakieś pamiątki związane z polskimi militariami. Już zupełnie na sam koniec powiem tylko, że dzisiaj rynek gadżetów związanych z danymi mistrzostwami świata sięga prawie 2 miliardów dolarów, a w 1966 roku angielska federacja tuż przed organizacją mistrzostw liczyła na zyski na poziomie 200 tysięcy funtów. Odcinek poświęcony pierwszej maskotce Mistrzostw Świata dobiega końca. Jeżeli podobał Ci się zarówno ten, jak i poprzedni, to z pewnością będziesz chciał zobaczyć kolejny. Już w kolejnym odcinku przybliżę Ci historię jednego z atrybutów prawdziwego kibica, kibica lat 80., proporczyka piłkarskiego. Jeżeli podoba Ci się magia futbolu, podobają Ci się magiczne treści, które emitujemy na naszym kanale, subskrybuj, daj łapkę do góry i widzimy się już wkrótce.